Start. Elo, elo, z tej strony Igor. Jest to mój pierwszy odcinek, przepraszam, że jestem zdychany, właśnie przebiegłem z 5 metrów po schodach, ale nieważne. Tak. Jest to mój pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że nie ocenicie go surowo i może to być odcinek jeszcze taki przygotowujący, bo to już jest w sumie drugi. Albo trzeci już w sumie. A druga już była idealna, drugi film, tylko że niestety tnęło mi mikrofon i mam taką opcję, że to przez to po prostu, że przez to, że miałem bramkę szumów ustawioną. Możecie napisać, jeżeli wiecie, o co chodzi. Bramka szumów. Tak, tu jest mój kolega, przywitaj się.
No siemanko, szanowanko.
Powiedz jeszcze raz, bo cię ścięło. Teraz
Dobra.
powinienem tutaj dać
Jaka
Powiedz jeszcze raz, bo ten Skype ścina bardzo.
No siemanko, szanowanko.
No dobra.
Dobra, mam tutaj jeszcze zioma.
A jeżeli chodzi o to, to gra, jakbyście się pytali, co to za gra, to jest to WOT, czyli World of Tanks. Czyli dla niekumających angielskiego
Widziałeś, jak blisko?
widziałem, ale jest na nagraniu.
Jak arta by trafiła?
Jest to po polsku tłumacząc, to jest to świat w czołgach.
Ja. W czołgu.
Świat w czołgach. I właśnie mogliście zobaczyć, jak artyleria, czyli takie coś, co strzela na bardzo daleko, właśnie mnie zniszczyła. I zaraz mój kolega też może pójść z dymem. No. Mnie zabiła artyleria.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Mówię, że artyleria mnie zabiła.
Aha, no to jedę na...
A i teraz odmówię modlitwę każdego youtubera, czyli daj like, please. Zostaw subskrypcję, bo będę wiedział, że mnie ktoś ogląda.
Opa,
Subskrypcję.
pierniczaj.
A i skomentujcie, żebym wiedział, co wam się nie podobało, bo a może niektórzy będą pisać na pewno.
O! Ja go atakuję.
Jak ktoś napisze, to na pewno niektórzy będą pisać wszystko mi się nie podobało. A i zaraz to tak, teoretycznie tak do was informacja, właśnie musimy wrócić do garażu, bo nas zniszczyli.
Fuck!
Przepraszam za to, że mnie od razu zniszczyli na samym starcie, bo
No i strzelamy się teraz dwójeczkami tradycyjne.
nie, przepraszam, wyszłem z plutonu.
Aha, dobra, już cię zapraszam.
A, to jest nowa jednostka. Nie grałem ją jeszcze, bo przed chwilą włączyłem WOTA od jakiegoś miesiąca.
Zaprosimy.
Miesiąca czy 2 miesięcy. No i to ja i tak jak i wy możecie zobaczyć ten czołg i ze mną pierwszy raz. A i przepraszam was z góry za to, za szumy.
I odcinki będą trwały tak gdzieś 20 minut.
No i właśnie, przepraszam, że będę szumieć, bo z tego powodu, że ja po prostu wyłączyłem bramkę szumów, bo mi przycinało mikrofon mój i że połowę, tak trochę mnie było słychać, a trochę nie. To ja jedę, ja, że tak powiem, jestem...
Dobra. Ja mam propozycję jechać tam.
Ok. O, ścina była.
Jezu, jaki ten czołg jest dziwny.
Ten mój.
No.
Okej. A! Przywitaj się. A nie, witałeś się, no tak. <laughs> Nie.
No Igor właśnie dostaje takiego, jakby takiego downa od gadania i grania. O kurde, ale się nadziałem. Help, help. What the fuck? Nie, co ja zrobiłem?
I czasami sorry za to, że będę się popisywać angielskim, bo ja mieszkam w Anglii aktualnie. I tak cieszę się, że znam ten angielski. I tak trochę, weź, wyjedź przed niego, bo ja dostaję od nich mocno. A mi zepsuli gąsienicę.
Czekaj.
Okej, już naprawiona. A jakby ktoś chciał zagrać w gierkę, to...
Fuck, ej, tyły nam robią! Jakoś tyły nam robią! Ej!
A jakby ktoś chciał zagrać w tą gierkę, to gra się nazywa...
Schody nam... Ej, shit!
To gra się nazywa World of Tanks, czyli w przetłumaczeniu na polski to jest to świat czołgów.
Dobra. Wie.
I właśnie pierwszy mój frag poszedł. I jak ktoś nie będzie mnie rozumieć, to frag to znaczy, że po prostu kogoś zabiłem.
Aj, nie! Masz tam zioma z boku! Jeden strzał i już masz go rozwalonego.
Ja tam widzę, że mają wszyscy po 100.
Na 44! Po prawej! 44% ma.
Nie widzę. No nie.
I ja.
Niszczy... Ale nie, dostałem od artylerii. A nikogo tutaj nie widziałem, kto miał 40. Aha, no to taktyczny powrót do garażu.
Wracamy do garażu i gramy trójeczkami.
Przepraszam, że będziecie może słyszeli coś, bo czasami sobie jem ciasteczko. Bo szczerze mówiąc czuję, jak jem ciasteczko, to szczerze mówiąc czuję się dwa razy lepiej. I nie miesza mi się to, co mówię, razem z tym, co gram i po prostu nie lamię aż tak bardzo. I ja już jestem gotowy, już jedziemy. Bardzo szybko czyta bitwy, więc bardzo dobrze, dla nas lepiej. Ale niestety bardzo szybko czyta gry, ale niestety możecie sobie zobaczyć, z kim gramy. Czyli z piątkami i to jeszcze mocno opancerzonymi. A i zapraszam was na kanał mojego...
Jaka propozycja?
Zapraszam was na kanał mojego kolegi.
Jaka propozycja?
Mówię, że...
Taktyka.
Co?
Propozycja taktyki. Taka.
Dobra, to tak, będziemy, w skrócie będę jechał za nim, bo ja jestem lamą w to i chodzi... A, i wbijajcie na... Po prostu ten... Nie umiem się wysłowić. Na kanał mojego kolegi, ale nie tego, z którego gram, Olafa, bo on niestety takowego nie posiada.
Posiadam, ale nagrywam <clears throat> na telefonie.
A co? Pochwal się.
Na komputerze niestety nie będę nagrywał, tylko na telefonie. U mnie są już 3 filmiki na telefonie. Już trochę tam mają, już pół roku chyba. Ej, Igor, popchaj mnie.
Nie, bo bana dostanę.
Popchaj! Nie! Ustaw się tak prosto do tego.
Dobra, jedźmy, bo kto by chciał to oglądać.
Nie, bo to jest fajna pompa. Weź mnie popchaj.
Nie, chodź, jedziemy. A, i jeżeli chodzi o to, to
No to co jest?
zapraszam was na kanał mojego kolegi. Powiedz swój przy okazji.
Olaf Igor Gaming.
Tak, czyli, no tak. Chodź, bo tam są przeciwnicy. A drugi mój kolega,
Czekaj. Nie wjadę. Nie, nie wjadę.
którym możecie mu napisać w komentarzu pod mój kolega drugi, który z nim nie będę nagrywał, bo szczerze mówiąc tak trochę nie umie grać, ale nagrywa na YouTubie, co prawda, CS-a.
Ja
CS-a nagrywa.
Na Pirackiego oczywiście.
No tak, w sumie tak myślimy. I możecie mu napisać, kto jest lepszy. A jego kanał to my a Marcin, Marcin normalnie, pisane razem.
Tak jest. Marcos 2006.
2006 ze spacją to 2006. Przepraszam za lagi, bo nie wiem, co się dzieje. Ping jest wysoki po prostu. No i możecie mu napisać mu nazwę mojego kanału i napisać mu, kto jest lepszy. Możecie sobie zobaczyć do niego. Zapraszam do niego, jest to mój kolega w sumie po fachu, XD.
Znaczy on już więcej odcinków nagrywał, to wiecie. No ale zajechał od tyłu. Ale Artę zniszczę, pa. Artę zniszczę, pa. Patrzaj na to, ziom. Pa, pa, Arta. Ja zniszczyłem Artę.
A może 8 HP.
Ale mi przywaliła.
To był niszczyciel.
Ale mi przywaliła. Ej, nie, mój mnie zniszczył.
Wiem, widziałem to.
Przejechał mnie, nie.
Teraz
Nie, napiszę mu na czacie.
jakbym umiał edytować filmy, to bym zrobił takiego Alwina bym zrobił, żeby się taki Alwin pokazał.
Napiszę na czacie.
Żeby się taki Alwin pokazał, bo Olaf się śmieje, mój kolega tutaj, z którym gram. Szczerze mówiąc, śmieje się jak Alwin. Patrzę, teraz będziemy strzelać tej koleś. Jak to nie dostał? W tyłek mu strzeliłem i nie za 0 HP.
Żebyście nie mówili, żeby było dużo, żeby były długie odcinki, bo jak chcecie dużo tych odcinków, to będą krótsze. I będzie jeden po drugim tak szedł filmy.
Tak, taktyczny powrót do garażu. I to może będzie taka seria bardziej, nazwę ją World of Tanks. Nie oglądajcie, bo fail, bo tylko faile.
Taki World of Tanks z ekipą, coś takiego.
World of z ekipą.
A no i za bardzo was zapraszam, szczerze mówiąc, na kanał mojego kolegi, czyli Marcina 2006. Będzie to pierwszy kanał, jaki się wyświetli. Tylko że ze spacją to 2006. Jest on w moim wieku. Może tak ma, może ma...
Ja jestem starszy od nich o rok.
Ha, ha, ha. No i właśnie tylko, że on tak może bardziej, tak może, tak głupszą gadkę ma.
No co?
Głupszą gadkę ma ode mnie. Jeżeli moja też jest głupia. Przepraszam za jakieś tam szumy w plecach, w tle. Bo ten, po prostu, bo moi rodzice są. I tak trochę hałasują. On tam mój kolega nagrywa CS-a, już się powtarzam. I możecie mu napisać, kto jest lepszy. I napisać mój nick od razu. I po prostu napisać, że on jest lepszy. A on już mnie pozna, bo on jest moim też kolegą, nie?
Jezu, jaki nob we mnie wjechał. Ha, zniszczyłem mojego trochę. Troszeczkę. Ja i resztę też. <laughs> Poniszczyłem trochę czołgu. Widzisz? <laughs> Wywaliłem go. <laughs>
O! O nie! Wywaliłem go!
No nie, mogłeś go tak zostawić.
Ale przepraszam, bo mi czołg sam zjechał, nie?
Zły. Aha, napędzę się.
A ja jestem szybszy od ciebie. Bo tutaj jest pełno kolesi w ogóle, bym tak nie raszował.
A co ja robię? Raszuję. Czekaj, bo ja tu zniszczę zioma.
Gdzieś ty pojechał? A tam w tego z 28 walisz.
Kurde. Dawaj na Aleksa.
Nie wiem, a tu strzelam w kogo widzę, nie? Nie trafiłem. Tutaj mamy kolesia jakiegoś, tylko nie chcę się...
Ej!
Okej. Dostał i ma bardzo mało HP i właśnie możecie zobaczyć.
Opa! Help!
Ten koleś tutaj, o właśnie ten.
Help! Pomóż!
Gdzie ty jesteś?
Krak! Krak! Ale kurde, zniszczyli mnie. Czemu mi nie pomogłeś?
No bo... Ło, ale trafiłem kolesia! Wyślę ci to nagranie i sobie zobaczysz. Ale tak mocno koleś dostał, za jednym strzałem zginął. Teraz kolejny jak wyjedzie, to też z niego nic nie zostanie. O, patrzcie, jak się boi wyjeżdżać.
Ej, 89! Ciebie trafi.
O nie, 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 nie!
No, uciekaj! Uciekaj!
Poczekaj, jeszcze jeden strzał i po nim. Ten zaraz się wychyli.
No nie chce się, widzicie? Boi się.
Mam ogłoszenie parafialne, że chyba po tej bitwie będę mieć czwarty tier.
A, to ja jeszcze to masz... Jest!
Jest, dobrze.
Zniszczyłem Bo wiecie o co chodziło? Bo czekałem na niego, aż wyjedzie, bo mam mało HP i czekałem, aż on się wychyli, bo nie chciałem ja się wychylać, bo ja mam, jak mam niszczyciel, to nie mogę na przykład tam do tyłu obrócić lufy, tylko bym musiał cały czołg obrócić, a to by mi zajęło dużo więcej czasu. By mi to zajęło, właśnie zginąłem, dużo więcej czasu i byłoby to na pewno uciążliwe. I nie mogę tak szybko. I dlatego właśnie chciałem
I kolejny trzeci raz przypominam, że odcinki będą trwały 20 minut.
około.
Około.
No i właśnie jeżeli chodzi o to, no i blablabla. Właśnie nie umiem się wysłowić. Nie wiem, co miałem powiedzieć. Aha, że czołgiem, którym jestem jako... Jesteśmy w Plutonie.
Tak.
Zobacz.
Czekaj.
Tak, jesteśmy. Okej.
Dobra.
Okej, dobra. No i niszczyć...
No i ten odcinek już gdzie i ile tam gdzieś trwa?
Dokładnie 17 minut.
14 minut. Tak więc za około 7-8 minut kończymy.
I jeżeli chodzi o... Uprzedzam pytania w komentarzach. Nie będziemy... Może troszeczkę będziemy brzydko mówić, że może będziemy mówić gówno, czy tam kurde. No ale to nie jest aż takie brzydkie, prawda?
No nie wiem. Dobrze. No to walczymy z trójeczkami, więc będziemy się nawzajem osłaniać. Mają artylerię, więc trzeba będzie uważać jak najbardziej.
I miałem dokończyć, że niszczycielem jak jestem, to nie mogę obracać działem 360, tylko bym musiał obrócić całym czołgiem i dlatego nie chciałem wyjeżdżać, bo bym musiał obrócić się o 180 stopni i wtedy on by już mnie zdążył zniszczyć. A jak on wyjechał, to ja wtedy raz w niego trafiłem i zginął. Bo a
Dobra, ja mam, żeby jechać
jakbym ja wyjechał, to ja bym zginął.
na lewo. Jedziemy na lewo.
No dobra. Myślałem, że powiedziałeś na lewo, a jechałeś na prawo.
Nie.
Poczekaj, bo mi czołg nie chce skręcać.
Ja myślę, że cię wywalę, nie?
Poczekaj, bo mi coś czołg nie chce skręcać. Okej, już jest dobrze. Mam takie lekkie... Wiesz, ten...
Popsuł ci się, hehehe.
Te szwedzkie czołgi, co nie? Tak średnio bardzo mało skręcają.
No.
Są mało skrętne.
No, tylko wiesz, że mają hydraulik, nie? Te dziesiąte, nie? Wykończcie zioma. No nie, ukradł mi fraga! Jaki kradziej!
Najlepsze żarty. A jakby ktoś nie rozumiał, to frag to znaczy... Frag to jest...
Komu?
Frag to znaczy, że po prostu zabiłeś, że kogoś kto już zabił. Że jakbym zabił tego kolesia, w którego celuję, to bym wtedy miał jednego fraga. Oj, właśnie go zniszcz.
Jest! Co? Ukradłeś mi fraga! Łoż, jaki kradzieje wy!
Mamo, idź!
Wy kradzieje!
Tutaj postaw. Tutaj, tu, tu, tu. Mama mi przyniosła kawę.
Dobra, chodź.
Bezkofeinową. To zamknij drzwi.
Dziękuję.
Dziękuję. Mama mi przyniosła w tym momencie kawę bezkofeinową. Ej, tak bym chciał powiedzieć, że... A, dobra. Myślałem, że za nami jest jakiś koleś.
Chodź na tą 8, 73, 59, kurde, nie wiem.
Tam na górze są, wiesz?
To się tam kampi na górze. Wiem!
Strzelam w tego na górze.
Właśnie w niego co...
Ale nie trafiłem. A dobra, on już zginie zaraz. Tam kogoś...
Nasz też przy okazji.
Ty też przy okazji. Może mnie nie usłyszeliście, ale mama mi przyniosła kawę bezkofeinową. Kawę bezkofeinową. <laughs> Najlepsza. Nie będę mówił, bo... Nie będę mówił, bo będzie chamska reklama. Że tak powiem.
Chamska? Ja to się coś chamską.
Chamska.
Tak myślę, że po tej bitwie już będziemy kończyć, bo już długo nagrywamy w sumie. A, my wygramy.
Jest frak! Frak! Frak!
Zdobyłeś jeszcze?
Jest frak.
To mamy po jednym fragu.
Dobra, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!
To tak, mój już... To ja mówię tak. Papa, no zostawcie lajka, subskryba, żebym wiedział, że mnie ktoś ogląda. Skomentujcie, wejdźcie na tego mojego kolegi Marcina 2006 ze spacją oczywiście. No i możecie tam pooglądać jego filmy, robi CS-a. No i możecie mu napisać, czy ja jestem lepszy, czy on jest lepszy i tylko napiszcie mój nick, żeby wiedział, kto to jest. Bo on mnie a tak to będzie na pewno wiedział. No więc tak. Papa!